Ja mam takie słówko do Pauliny Sary-Łojko, która tutaj pracuje u nas w mieście, w Królestwie Szaleństwa, jest urzędnikiem państwowym. Wybrała sobie taki zawód jak bycie sędzią. Wcześniej była w zawodzie adwokackim, była też w zawodzie prokuratorskim, a teraz jest w zawodzie sędziowskim, czyli taka ważna osoba, która jak powie, to losy ludzkie się zmieniają. I właśnie, i tutaj się okazuje, że Paulina Sara-Łojko pracowała kiedyś ze mną, tak? No i teraz ta jej praca po moim odwołaniu się jej uprawomocniła. Tak, uprawomocniła się. I teraz pytanie takie dziennikarskie do Pauliny Sary-Łojko. Paulino, tutaj jednak potwierdziło się tak jak Małgorzata Anna Hencel-Święczkowska przy uczciwym wokandowaniu z jej strony stwierdziła, że pani wokandowanie również było jak najbardziej uczciwe, tak więc dwie wokandy widzę bardzo uczciwe. No i właśnie, pani Paulino, jak się pani czuje? Bo to chyba niełatwo w zawodzie. No i właśnie, pani Paulina mówi, że niełatwo, niełatwo, bo tutaj ludzkie losy, oczywiście ludzkie losy się ważą i ona waży te ludzkie losy, Paulina mówi. No i właśnie, i co z pana przypadkiem, panem Rafałem? Paulina mówi, że za bardzo to ona nie wie, bo ona dopiero jest świeża w mieście, tyle co pracę zaczęła, co ona tam wie o panu Rafale? Tyle co z akt się dowiedziała i jej rolą w życiu jest chyba to, że musi orzekać. No nie wiem. W każdym razie teraz jest zadowolona, ponieważ się uprawomocniło, no cóż można powiedzieć, teraz idzie po nagrodę. No właśnie, ja ją mówię, że to jest skurcz umysłowy. Wtedy Paulina Sara-Łojko jest patologią wymiaru sprawiedliwości. Jeżeli ona się cieszyła po tym uprawomocnieniu, to naprawdę, naprawdę, naprawdę patologia, powiem wam. No i właśnie, ja Paulinie Sarze-Łojko życzę jak najlepiej. I powrotu do zdrowia, do równowagi, bo mówię, uczciwy człowiek się tak nie zachowuje na wokantach, jeżeli gramy poprzez uczciwość, tak? To jeżeli gramy poprzez uczciwość, to gramy poprzez uczciwość, tak? No. Jest refleksja i sens, refleksja i sens. Tu każdy może zagrać tą samą grę. To mówię, ja proponuję Paulinie taką grę, to ona mówi, że <laughs> no właśnie, ona ma swoją regułę gry chyba. No i właśnie, coś mi się wydaje, że ta swoja to się nazywa własny interes, a to się nazywa raczej strach. Bo jeżeli w książkach jest napisane, że Paulina Sara-Łojko to odważna, mężna kobieta, która tutaj odda życie nawet za ojczyznę, bo życie i zdrowie jest najważniejsze. Proszę bardzo, no właśnie. To od niej teraz wszystko zależy. No to mówię, tutaj od umysłu zależy raczej. Czy tak, od umysłu zależy, a jak się ma umysł niezrównoważony, to on wtedy nie pasuje do książki. To mówię, zauważyłem, że umysł Pauliny Sary-Łojko nie pasuje do książki o arbitrach albo o przewodniczących. O, proszę bardzo, bo Ja zauważyłem, że w kategorii przewodniczącenia i przewodniczących to mówię Paulina Sara-Łojko, bo tutaj marne punkty dostała u mnie, albo i wcale. No a gdzie tam jeszcze jakbym punktował sędziego, a gdzie jakbym punktował na przykład poziom zrównoważenia emocjonalnego, albo poziom wiedzy. Co jeszcze można zbadać? Wiarę oczywiście można zbadać Pauliny Sary-Łojko. W co wierzysz? Bo Paulina mówi, że jej trzeba teraz wierzyć. Sobie wyobraźcie, że Paulina sobie wymyśliła pewien rodzaj wiary. I teraz następni powtarzają za Pauliną. To ja mówię, jak ten pierwszy jest skurczu, to kim jest następny, się pytam. No właśnie, bezrefleksyjny. No to mówię, jak pierwszy bezrefleksyjny, drugi, trzeci, czwarty, to trzeba to przerwać. Zacząć od tego, kto to robi. No mówię, u mnie akurat w miasteczku Paulina to robi. Nieuczciwie gra. To mówię, kiedyś spotkam uczciwego człowieka, tak? Tym razem znowu nie spotkałem. Dobrze. To <laughs> słuchajcie, to każdy ma szansę, tak? Każdy ma szansę się wycofać ze swoich durnych pomysłów, bo na przykład Paulina Sara-Łojko, że jak ona orzekła 24 października 2024 roku, to teraz mamy co? Styczeń, dobrze. Ja wtedy byłem wysokim prawdopodobieństwem popełnienia czynów zabronionych w przyszłości, no a teraz mamy styczeń. No właśnie, na razie się nie spełniło, to ja się pytam, jak długo ja mam czekać, aż się spełni? Trzeba zapytać chyba Pauliny, mi się wydaje, czyli Paulinko, Paulinko, do kiedy, do kiedy ten termin ważności jest, że pan to zrobi? Bo ona napisała następnej sędzi, że ja już zrobiłem przestępstwo, tylko kwestia czasu. Dlatego można mnie wtedy zamknąć, wiecie? Więc tutaj chodzi o to, że Paulina jeszcze musiała wymyślać za Marcina Celarka. Popatrzcie się, Paulina Sara-Łojko musiała wymyślić za Marcina Celarka, douzasadnić jeszcze swój wybór, tak? Jeszcze ona zmieniła zdanie, słuchajcie, bo z wokandy na wokandę to ona zmieniła zdanie, naprawdę. Bo ona na drugą wokandę się przygotowała, każdy myślał, że przygotuje tutaj jakąś listę biegłych, zaproponuje jakieś badania, coś tam, coś tam, bo zaczęły się negocjacje, tak? Bo Marcin chciał do szpitala. Paulina mówi nie, nie, kończymy wokandę, nie, tutaj widzę, pan mecenas wniósł, że pan Rafał zgadza się na przeprowadzenie badania, jeżeli one będą uczciwie przeprowadzone, to pan się Rafał zgodzi, dobrze, to kończymy i będziemy się umawiać później. To właśnie, to później się okazało, że się zamieniło właśnie w toszek. I Paulina Sara-Łojko mówi, że jest bardzo z tego chyba dumna i mówię, to jest paranoja oczywiście i przykład, jak tego nie robić, można powiedzieć, jak tego nie robić. No właśnie.
Oj. I musiałem mnie to spotkać, żeby wam to opowiedzieć, jakby nie było. I pamiętajcie, że w tej historyjce chodzi o to, że na końcu wszyscy wychodzą dobrze, a na przykład Paulina Sara-Łojko to ona nie widzi pozytywnego zakończenia, bo jakby zobaczyła pozytywne zakończenie, to nie zrobiłaby tak, jak zrobiła, widzicie? Więc można powiedzieć, że jej umysł nie widzi chyba nic poza nią, coś mi się wydaje. Coś mi się wydaje. I dlatego została sędzią. Tak, osąd, unieważniać, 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 unieważniać i właśnie w ten sposób unieważniła siebie i jest u mnie na kanale. Gratuluję. Gratuluję, Paulinko, jesteś u mnie na kanale, proszę bardzo. Tak, projektantka swojej własnej rzeczywistości. Paranoja. Dzień dobry. Dzień dobry, Paulinko. To jest pytanie, kto Paulinkę zwolni z pracy, słuchajcie. Sama siebie, czy ja mam znowu coś zrobić, może wy napiszcie, <laughs> nie wiem. Zróbcie coś z Pauliną w pracy i z tak zwanym 2KP 210/24, jak dobrze pamiętam, z jej dziełem, bo mówię, trzeba przerwać tą paranoję, tak? Przerywamy Królestwo Szaleństwa, bo to nie jest tak, że na wieki wieków amen, ja umrę i to dalej będzie szaleństwo, to nie. To <laughs> pamiętajcie, że ja odkrywam szaleństwo i potem mam lekarstwo na szaleństwo i nie ma szaleństwa, czyli budynek A i budynek B, tak? Po transformacji. No właśnie, więc Paulina przed transformacją robi takie rzeczy, widzicie, a po transformacji nigdy takiego czegoś by nie zrobiła, bo by powiedziała: Panie Rafale, dzień dobry, co ten Marcin od ciebie chce? I byśmy sobie rozmawiali. Paulina by sobie kanał obejrzyła, nadałaby refleksję, jeszcze byśmy o winie porozmawiali i powiedzielibyśmy do widzenia i jeszcze byśmy powiedzieli, że Marcin Celarek to jest paranoik. Też można tak z Pauliną rozmawiać. Wtedy byśmy capnęli Marcina. A na razie Marcin jest nieuchwytny u mnie w mieście, hasa po wolności. Proszę bardzo. Może Paulinka też, dobrze, więc obyście tak hasali, słuchajcie. Więc dajcie hasać innym.